Nie spodziewałeś się odcinka, albo raczej serii z gry Sword and Sandals dwa. Więc zacznijmy, nie przedłużając. Stwórzmy nowego gladiatora. Nadajmy mu imię. Shariko. I zróbmy chwilową magię cięcia, bo nie chce mi się przedłużać odcinka. I już po magii cięcia, już nic nas nie stopuje w tym oto głównym menu, więc grajmy dalej. Tak. Cutscenkę to już chyba każdy zna, bo było w wielu, wielu odcinkach yy, Karolka dziewięćdziesiątego piątego i ja polecam kanały Artek Pyly i Blue Mat Poland, tak? I yy, tak, zakończmy tą ocenkę. Niech nasz gladiator będzie najlepszy z nich. O Jezu, jak to się drze! Tak, yy, walczmy więc z nim. Kto zginie, ten przegra. A Jezu, mu-, muszę to ściszyć. Aż muszę to ściszyć. Tu. Ben, nie no, jeszcze trochę. Tu. Więc walcz ze mną, Fearufulu Prisonerze. O Jezu, obie nogi. Wiedziałem, Shariko, że jesteś dobry, ale nie, że aż tak. W magikę idę. Tak. Yy, tak. Witajmy w naszym darmowym domu, czy jakoś tak to się mówi. Dobra, szybko idziemy od razu w ten mieczyk, nie przedłużając. Tak, teraz do Magic Shopa. Na miecz. Tu. Tu. Wyjdźmy. Teraz tu, szybko, teraz będę to robił naprawdę, bo ja już do nagrywania tego podchodzę piąty raz z rzędu. Więc zrozumcie mnie, już mi się trochę nie chce. Ale jak widać, robię to. Dla kogo? Dla YouTube'a. Dla YouTube'a to robię. Tak, dla YouTube'a. Tak. I teraz szybko do kapłana, żeby zasejwować. Yy, tak, yy, saving character. Yy, I teraz prosto do yy, dueli, tak. Zawalczmy. Walcz ze mną, M C Mabonu Buckecie. Walcz. Giń. Tak. Ja cię popro-, Ała, co robisz?
Gdzie mnie tym toporem, kurde. No, już po nim M C Back. Dobrze, sami se to przetłumaczcie. No. E, tak, tu i magika. Tak. Napiszcie Team Magika w komentarzach, to wam zaserduszkuję. No nie będzie. I, te, I teraz jeszcze raz armory. Idziemy szybko, szybko, szybko. Ile mamy? E, Tylko tyle nie. E, Wchodzimy tu i bieremy teraz to. Tak. Bieremy tego golda. O Boże, golda. Mi się myli. Ej, drodzy widzowie, polecam zajrzeć na kanały dwóch moich przyjaciół, czyli yy, tak, yy, Artka Pyly i Blumata Polanta. Polanta? Pola, Poma, i Blumata. Za, radzę, yy, poz, radzę zajrzeć, ponieważ bardzo fajne filmiki, dużo ich i yy, no po prostu byłoby im miło. No. Gościu rozwalony tak jak krus, kluski w rosole albo makaron na szpinaku. Nie wiem. Yy, grajmy dalej. Tak, tu wchodzimy, bieremy to. Yy, tak, wychodzimy. Yy, I teraz yy, ulepszamy to na oto. Tak. Yy... Dobrze. Nastał kolejny piękny dzień. Zasejwujmy postać na sam początek. Yy, nie. Idziemy szybko na arenę, jak najszybciej. Radzę to oglądać na wysokich ustawieniach. Yy, magia cięcia chwilowa i ja dojdę do głównego bossa i widzimy się na końcu. Widzimy się już po magii cięcia. Idziemy na arenę, zrobić turnament na szybko i musimy zawalczyć z tą oto trójką, żeby zostać najlepszym. Tak. Czego to się tak drze? Przecież jest nisko. Nie, nie. Pięć minut mi dajcie. No, już. Yy, nie było magii cięcia, więc niech zawalczy z nami ten jednooki cyklop, który ma różowe włosy? Nie wiedziałem, że cyklopy lubią różowy.
Za niedługo też może się pojawić drugi odcinek z tego, bo fajna jest ta gierka i kiedyś lubiłem w nią grać. I to bardzo. Więc przygotujcie się na mały maratonik w tym tygodniu. Są wakacje, więc maratoniki będą. No, już po typiarzu. Yy, jeszcze tylko coś sprawdzę w ustawieniach, bo nie wiem, czy yy, yy, wszystko jest dobrze. Więc witam was ponownie na nagraniu. Tak, yy, my będziemy tutaj dalej yy, tego Willa Swifa, czy jak mu tam naprawdę. Nie wiem, nie za dużo grałem w tą grę, bo nie miałem czasu. Pomie- przy magii cięcia też nie, też siedzie, nie siedziałem za długo, bo tylko patrzyłem, czy yy, te, nic mi się, o Jezu, przeteleportował się. Bo tylko patrzyłem, czy yy, yy, nagranie nadal się yy, te, ładuje. Boże, popchnął mnie, co za typ. Ała. Ała. O nie! Straciłem głowę! Nie! Graj od nowa. Nie! Straciłem szansę. Drodzy widzowie, żegnam was w dzisiejszym odcinku. Bądź w następnym może pokonamy tego bossa. Może go pokonamy. Ja stworzę nowego gladiatora pod expie i widzimy się w następnym odcinku. Żegnajcie, papa. Pa.